Boga wyrokiem. Z prezydentem ciągną na Wawel, gdy próg przejdą królewskich pokoi. Krótki apel, czas z misji zdać sprawę. Potem spać, pierwsza noc już wśród swoich. Z prezydentem, co wwiódł ich na Wawel. Cicho śpią, ale może obudzi ich los w nas to, co czyste i prawe. Niech pojedna partię i ludzi. Dzień, gdy oni dotarli na Wawel. Idą wolno, lecz równym krokiem.
Proszę Państwa, przybył pan prezes Jarosław Kaczyński, parlamentarzyści Prawa i Sprawiedliwości. Nasze patriotyczne spotkanie wspominające świętej pamięci pana prezydenta profesora Lecha Kaczyńskiego, jego małżonkę oraz wspaniałych ludzi, którzy zginęli pod Smoleńskiem, rozpoczniemy od hymnu narodowego.